Wchodzimy w siwy dym. Przygotowaliśmy i przetestowaliśmy dla Was trzydniowy plan na zwiedzanie najpiękniejszych miejsc na Jawie Wschodniej. W skrócie, wyjeżdżamy z miejscowości Uluwatu na Bali i przed nami osiem godzin trasy do Banyuwangi już na Jawie, skąd wyruszymy w nocy na pierwszą wędrówkę na wulkan Ijen, żeby zobaczyć niebieskie płomienie. Po powrocie z wulkanu pojedziemy pociągiem do miejscowości Probolinggo, skąd będziemy próbowali się dostać pod wulkan Bromo. Tutaj również będziemy liczyli na wschód słońca. Dwa punkty za nami i po powrocie z Bromo wyjedziemy w kierunku wodospadów Tumpak Sewu. Następnego dnia po wodospadach pojedziemy do miejscowości Surabaya, skąd będziemy mieli samolot z powrotem na Bali. Wypchane po brzegi, jest co robić, więc nie przedłużając, zapinajcie pasy i razem z lokalnym kierowcą wyjeżdżamy z Bali w kierunku Jawy.
You got me exclusive. I'm so high, up and lucid. You take me to a safe place. We steady on the same pace, yeah.
Teraz wjeżdżamy na prom, żeby móc się dostać na Jawę z Bali. Także opuszczamy Bali i lecimy dalej.
On the right track, yeah. Driving me wild, giddy up like a stallion. Saddle up and ride you, we crossing the line like a champion.
Wydaje mi się, że to jest właśnie cel jutrzejszej wycieczki, czyli Ijen. Zamierzamy tam jutro zobaczyć niebieskie płomienie, bardzo popularne. Pięknie to wygląda.
A to to jest takie wielkie, my tam mamy wejść? Co?
Ups. <laughs>
You don't got the time for us. When we make it rain in the bedroom, we don't tell us all what we gon' do. Dirty little secrets, yeah. Keep it in the sheets with us. When we make it rain in the bedroom, we don't need a club, got our own groove. Coming at the
No, tak naprawdę wysiedliśmy z statku. Zaraz po tym, jak wjechaliśmy na wyspę, to już nas wysadzili. Myśleliśmy, że trochę bliżej nas podwiezie, ale jednak nie, więc mamy dziesięć kilometrów jeszcze do miejsca, gdzie mieszkamy. Pewnie słabo nas słychać, ale już odczuwalne jest to, że jesteśmy na, w, w, na innej wyspie. Zjemy coś i kierujemy się do noclegu, no bo musimy się wyspać, bo rano o pierwszej wstajemy.
You got me exclusive. I'm so high, Up and lucid, you take me to a safe place. We stay.
Sorry, we have a question. Do you know maybe about uh, anyone who are doing a trip to Ijen?
Tonight?
Uh, tonight, yes.
Yes, we have a big sharing package or private package if you want.
Yeah.
Okay, what is the price?
Uh, the price of sharing is four hundred thousand per person.
For Okay.
Include transport go and back, entrance ticket, gas mask, flashlight, mineral water, local guide, and snack.
Okay, so we will like take down and we will come back to you. Okay, thank you very much.
Thank you so much.
Thank you. No to jesteśmy na miejscu. To będzie nasz nocleg przez dzisiaj.
Nie no dobrze, bardzo, bardzo podstawowe, e, podstawowe warunki, ale no dokładnie się tego spodziewaliśmy e, i zapłaciliśmy za to naprawdę grosze.
Zapłaciliśmy trzydzieści sześć złotych.
No, zapłaciliśmy trzydzieści sześć złotych za noc na dwie osoby, więc to jest po prostu, no wiecie, pizza w Warszawie kosztuje więcej. No, także plan teraz na e, następne godziny to jest e, szybko się przepakować i przygotować sobie rzeczy na, już na Ijen. Wykąpać się, no i idziemy spać, bo jest już no, po godzinie osiemnastej, a chyba wyjazd jest jakoś koło godziny pierwszej, drugiej. Fajnie, bo e, tutaj właśnie właścicielka homestayu powiedziała, że oni organizują też takie tury o wiele, o wiele taniej niż się na przykład rezerwuje online. Bo online, tak jak patrzyliśmy tam na Klooku albo na Get Your Guide, no to te ceny to były nawet, nie wiem, po dwieście pięćdziesiąt trzysta złotych na osobę. No więc fajnie. Ogarniamy się i widzimy się za sześć godzin, pięć godzin.
pięć godzin. Oto jesteśmy po czterech godzinach snu, nawet niecałych. <laughs> Czemu my sobie to robimy? <laughs> Wczoraj w ogóle jeszcze zanim poszliśmy spać, pani nam nas uświadomiła, że pojawiły się nowe rozporządzenia i kazała nam zapłacić za dodatkowe badania, które ona sporządziła jako, jako pielęgniarka. No i co? No zapłaciliśmy za po siedem złotych, ale dostaliśmy takie legitne świstki. Jak się okazało, takie coś jest teraz wymagane, jeżeli chce się wchodzić na Ijen. Takie coś aktualnie yy, od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku trzeba mieć, jak się chce wejść na, na Ijen. Podstawowy świstek, ale jest, jest pieczątka, jest jakiś podpis, także spoko. Dobra. Pakujemy się, czekamy i, i lecimy.
Jesteśmy już maski, będziemy musieli je mieć w momencie, kiedy będziemy schodzić do krateru. No bo te opary wulkanu są bardzo toksyczne.
Wychodziliśmy. Było strasznie ciepło, byliśmy ubrani w te wszystkie termociuchy. A teraz jesteśmy na górze, jest zimno. <laughs> Zaskoczenie.
Idę zobaczyć, czy mogę ci kupić czapkę. Ale o, pierwszy raz od dawna czuję, widać to.
No.
Thank you.
Yes.
Pokemon, okay? Because uh, we love uh, like the Pikachu with the double dimple, cute but strong. Okay? So it's, uh, this is just like a family today. Uh, we all family today, okay? fifteen people, family today. When you see the miners, use the way, just please make a way for them.
Yeah.
Good. And when you arrive at the bottom, you can see four things. I call it fantastic four. Firstly, the miners. Secondly, the mining activity area. Thirdly, the blue fire or the blue flame. And the last one, the crater. Because we will lead you near with the crater, please don't touch it. Because the substance of the crater just filled full by the sulfuric acid. If somebody touch it quickly, their skin will be, you know, like soft, like boiled by the water. And if they touch it longer, their skin will be spilling. I will show it to you
Uuu.
Nie dotykać.
what make the skin become soft without.
Siary nie dotykamy. I kwasu też. Ale fajnie, śmiesznie się zaczęła nasza, e, nasza wycieczka, bo mieliśmy taki szybki briefing z, z chłopakami i nazwali naszą grupę Pokemony, więc jesteśmy teraz Pokemonami, idziemy złapać je wszystkie.
Już przy wejściu mówią, że taksi, czyli można chyba y, zamiast wchodzić, to mogą cię po prostu podwieźć. A, no właśnie, patrzcie.
A, tak, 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 tak. Są takie, są takie małe bryczki, znaczy bry, bryczki.
Le lektyki takie.
Płaci się, no właśnie nie wiem ile, ale wydaje mi się, że w necie przeczytałam, że coś koło od pięciuset tysięcy do miliona nawet.
O kurde, drogo w sumie.
Za to, że panowie, no drogo, ale w sumie jak sobie pomyślisz, że cię pan y, wciąga na tą górę na leżance, to całkiem sensowne.
No tak, w sumie racja. To są, to są te leżanki.
No, taksi.
Taxi, taxi. Taxi mountain.
What is the price for uh,
The price is one point five million.
one point five
Up
one point five million?
million.
and down, yes.
A.
Okej. Wow.
So I think it's a really uh, important for the tourists, like uh, the tourists uh, have a problem with the leg.
A, yeah, yeah, yeah.
Yes, that's
Okej. No, ej, dużo ludzi, co?
Bardzo. Ej, właśnie ja się czuję, jakbym była na pielgrzymce. Mam normalnie flashbacki jak z babcią na pielgrzymki.
No, jest to chyba... No się chyba, na pewno bardzo popularne miejsce.
Odnośnie temperatury, nie wiem, jak jest w innych miesiącach albo w innych dniach, ale będąc tutaj na początku, na początku kwietnia, e, myślałam, że będzie o wiele zimniej, a jest tak, że mam nałożoną koszulkę termiczną, bluzę, która jest dość cienka i kurtkę. I jest mi za gorąco. Już zdjęłam komin, teraz zdejmę czapkę, bo jednak, no trochę się spociłam.
Um...
Wydaje mi się, że jak wejdziemy na, y, wyżej, to może być chłodniej, ale też dlatego, że się ruszamy, no to wiadomo, nie?
No nie, my jak siedzieliśmy rzeczywiście na dole i wyszłam po prostu w samej bluzie, to było chłodno. E, przy ruszaniu się rzeczywiście troszeczkę robi się lepiej. E, no, ale i tak wydaje mi się, że lepiej być overdressed i się rozebrać, <laughs> niż underdressed i marznąć. Chociaż chyba kurtki pożyczają na dole, więc...
Tak, widzieliśmy, że wypożyczają. Po drodze można się też zatrzymywać i kupić sobie jakieś rzeczy. Pamiętajcie o gotówie. Doszliśmy tak naprawdę już na szczyt, więc teraz została nam prosta droga do, do momentu wejścia do krateru. Mamy pogodę świetną, martwiliśmy się, że będzie padało, ale no jest super. Księżyc świeci, gwiazdy są ładnie, bardzo widoczne. Mamy w ogóle pełnię. Myślę, że w krótkich spodenkach normalnie by można było tutaj sobie wejść. Ale pięknie to wygląda.
Tutaj jak doszliśmy na górę, to się nagle zimno zrobiło. Więc jednak te ciepłe ciuchy się przydały. Nie było aż tak źle. No wiadomo, że jak się na takiej wysokości, bo jesteśmy na ile? Dwóch i pół tysiąca metrów prawie?
dwa tysiące trzysta.
Dwa trzysta, no to troszeczkę, troszeczkę ciężej się wchodzi i jest, jest dużo pod górkę. Ale ta droga jest w sumie dobrze zrobiona. Jest, tak, jest taki ładny flacik, nie ma za dużo kamieni i naprawdę idzie się mega wygodnie, więc to jest na duży plus. Podobno ta te zejście do samego krateru jest o wiele gorsze, bo tam jest chyba, tam są wąskie te drogi, jest dużo kamieni, jest bardziej takie miał, miałkie te podłoże. No i tam problem jest to, że y, na szlaku mija się tych y, panowie, którzy wydobywają tu siarkę i generalnie trzeba ich zawsze przepuścić i tak dalej. No ja się zastanawiam, jak to będzie wyglądać, bo jest bardzo dużo osób i tak ciężko mi się sobie wyobrazić trochę, jak, to, jak ten ruch będzie zarządzony.
No. No zaraz zobaczymy.
No. Są takie momenty, że nic nie widać, jak się idzie, bo to światło się rozprasza yy, w tym dymie i jest masakra.
No.
Właśnie patrzyłem na Stravę, dochodzimy już do, do miejsca. Wyszła równa dycha. Maja widziała gdzieś, że jedenaście, a ostatecznie myślała, że trzy i pół. trzy i pół to nawet w jedną stronę nie było, także chyba że do tego miejsca, gdzie się schodzi.
Nie, ale nie, to właśnie chyba do tego, do tego krateru.
Do krateru.
Właśnie czytałam, że to jest trzy i pół kilometra ten hike. Miałam takie, ej, no to jakby <laughs> trzy i pół albo jedenaście, to jest duża różnica.
No i dobrze, punkt siódma dziesięć jesteśmy. E, dochodzimy na Banana Breada.
Teraz to miejsce wygląda jak jakiś opuszczony szpital psychiatryczny.
Dobra, ej, słuchaj, skończyliśmy.
Wow, we made it. Powiem wam, fajnie, jestem bardzo zadowolona z tego hajka. Standardowo nie było aż tak trudno, jak wszyscy zapowiadali, że będzie. Ale to już się zastanawiam, czy ja po prostu to robię.
Congratulations, congratulations.
Thank you, thank you.
Jestem gdzieś w swojej głowie, mam dużo przemyśleń ogólnie na temat takiego dobrobytu i tego, jak mamy w życiu i tak dalej, bo jakoś no tak wyjątkowo ten hike był taki, nie chcę powiedzieć emocjonalny, bo to nie jest to słowo, ale tak patrząc na tych ludzi, patrząc naprawdę, jak, jak, jak oni mają ciężko, to jakoś tak, nie wiem, wzbudziło to we mnie bardzo dużo, bardzo dużo uczucia i no i tyle.
Mhm. Okej. Okay. No to dobrze, jesteśmy na czas.
No.
Banany w czymś tam. Cieplutkie, pyszniutkie.
W następnym odcinku dzień drugi naszej podróży, czyli spod Ijen przemieścimy się do Probolinggo i dalej będziemy kierować się pod wulkan Bromo i to będzie nasz cel tego dnia. Zobaczymy zarówno wschód słońca, jak i postaramy się zajrzeć w głąb krateru z bliska.